Niewtajemniczeni powiedzą, że Świętochłowice niewiele mają wspólnego z Afryką, nic jednak bardziej mylnego, a to za sprawą szkoły salezjańskiej, a konkretnie salezjańskiego wolontariatu misyjnego, będącego oddziałem Stowarzyszenia Młodzi Światu, które ma swoją siedzibę w Krakowie. Tradycje misyjne świętochłowickiej szkoły zapoczątkował ksiądz Piotr Wojnarowski, który pracował jako katecheta w Don Bosko jeszcze u progu tysiąclecia. Później powołanie zaprowadziło go na Czarny Ląd, gdzie w Ghanie od razu stał się dyrektorem tamtejszej szkoły. Ksiądz Piotr regularnie jednak odwiedza swoich starych znajomych i nie inaczej było również w pierwszych dniach września, kiedy jego wizyta zbiegła się w czasie z odwiedzinami grupy Afrykańczyków w murach naszej szkoły.
To znaczy tak, nie pracowałem z nimi bezpośrednio, dlatego że ja pracowałem w środkowej Ghanie, oni są z południa, oni są z, y, mieszkają koło stolicy, w Temie, koło Akry.
Mhm.
Jest, Tema to jest jeden z większych portów przeładunkowych w, w Afryce Zachodniej. I y, są z parafii salezjańskiej.
Mhm.
To są ludzie wykształceni, no, których też stać na, na taką podróż, tak powiedzmy sobie, dlatego że oni pracują, mają dobre, dobre, do, dobrą pracę.
No właśnie.
I y, oni byli w grupie, przy parafii są w grupie y, Miłosierdzia Bożego.
Mhm.
Y, Najświętszego Serca Pana Jezusa, która ma duży, znaczy to jest grupa Najświętszego Serca Pana Jezusa, który ma duży kult Miłosierdzia Bożego i kiedyś nawet mają tam kaplicę Miłosierdzia Bożego, która jest chyba jedyna w diecezji. I kiedyś wyrazili takie, takie marzenie, aby wyjechać do, do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, właśnie do, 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 do serca tego, tego kultu. I ksiądz Krzysiu Niżniak, który z nimi tam pracował przez chyba trzy lata, był w Akrze z nimi, to zorganizował i teraz z nimi jeździ. A ja tam, jak jeżdżę na południe, to idę na mszę do, do parafii, więc tam się z nimi spotykałem. Nie znam ich osobiście, ani nie pracowałem przez jakiś dłuższy czas, ale tyle, co, co mnie znali, ja ich znałem z widzenia.
Barwne stroje to pierwsza rzecz, jaka rzuciła się w oczy w piątkowe południe w głównym holu szkoły. Nie to było jednak najistotniejsze, bowiem grupa Ganijczyków przybyła do Polski w ramach pielgrzymki do kolebki kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Uh, we are, we belong to a religious society, that is the Sacred Heart of Jesus. Ours is promote, let the people know the love of Christ Jesus. We're coming from Tema. Our church is Saint John Bosco Catholic Church. So through the efforts of Father Chris, we came here on the twenty-fifth of August you know, for a ten-day visit. We visited various shrines, the Shrine of the Divine Mercy. We went to the Basilica with the number of chapels and it. We had a chance of meeting one of the sisters, Sister Godia, you know, who gave us an insight of what the Divine Mercy is all about. Talked to us about, you know, the diary of Sister Faustina. Then a day or two, we went to The Shrine of Black Madonna. It's all to boost up our religious you know, spirituality and to know more about you know, the various devotions. So our coming here, I think we've learned a lot. And what is of interest to us most is the, you know, the beauty of the various cathedrals, the basilicas, the churches that we visited. In our part of the world, you won't find such magnificent and beautiful, you know, interior decorations in the church. So it's also a moral booster. I know it boosts you know, up our spirit. So we get back, when we get back home, we are surely going to, you know, help spread the message. And luckily for us, no, it was some of us our dream that when we come, at least we get contacts so that we can at least be exchanging ideas, you know, paper, documents wise and whatnot. And lo and behold, yesterday we met one sister from here who has promised to send us, you know, some information, you know, on the, the Divine Mercy devotion, maybe a thousand pieces or whatnot. We took our address, and we believe strongly maybe by the time we get back home, because from here we are going to Rome, maybe the documents will even be in the post for us to you know, start with the distribution. So we are surely going to you know, promote what all what we come to see here. We are surely going to make sure that people will also embrace it, you know, for the betterment of humanity. So in short, that's the mission of our coming to Poland here.
Ja to mówię, że oni przyjechali dwudziestego piątego sierpnia, akurat w urodziny siostry Faustyny, przylecieli do Polski. Należą do Towarzystwa Najświętszego Serca Pana Jezusa, są to osoby świeckie i poprzez tę działalność, poprzez tę grupę promują i rozszerzają Królestwo Boże, promują Najświętsze Serce Pana Jezusa, jak widać na ich pięknych ubraniach. To Pan Jezus kiedyś objawił się siostrze Marii Alacoque i rozdał dziesięć obietnic, że ci, którzy będą rozszerzać tajemnicę Królestwa Bożego i będą promować Najświętsze Serce Pana Jezusa, Pan Jezus ich nie opuści i będzie im w sposób szczególny błogosławił. Oni mają też wielkie nabożeństwo do Miłosierdzia Bożego i przyjechali tutaj głównie do Łagiewnik, do sanktuarium w Łagiewnikach, aby oddać cześć i hołd Najświętszemu Miłosierdziu i prosić o miłosierdzie dla siebie, dla całego świata, dla wszystkich ludzi. Mogli spotkać siostrę Gaudię, ona była główną przewodniczką po sanktuarium. Cztery dni tam przebywaliśmy na modlitwie, odprawialiśmy mszę świętą koronkę do Miłosierdzia Bożego. Potem byliśmy też na Jasnej Górze, a pochodzą z parafii salezjańskiej, także teraz te na kolejne trzy dni będziemy w różnych placówkach salezjańskich, tak aby mogli zobaczyć, jak salezjanie pracują, aby mieć lepszy jakiś pomysł też i wizję na, na przyszłość tam w Ganie. A potem udają się do Rzymu, polecą do Rzymu, będą koło Watykanu i wrócą z powrotem do Ghany. Także bardzo się cieszę, że ten trzyletni taki plan, trzyletnie przygotowanie do tego wyjazdu pielgrzymkowego tutaj do Polski został spełniony i bardzo Bogu za to dziękuję.
Afrykańczycy zwrócili uwagę na różnice, jakie występują w obrzędach, które mieli okazję obserwować zarówno w Krakowie Łagiewnikach czy na Jasnej Górze. Te były zgoła inne od tych rodem z Afryki, barwnych, pełnych muzyki i dynamiki.
What you've noticed is the way you worship. What I have observed is the way you, you worship. You worship, even though I'm not God, I can see that it comes from your heart and with sincerity. Uh, these shrines that we came and saw have been here for some time, and I know the generation that have come have seen it several times. Yet when you go, you see even elderly people, old women and old ladies, kneeling and, uh, you know, crawling and kneeling and praying and all this. You don't see that back home. You know, you feel you are old. When they even say we should kneel, you don't want to kneel because you assume that you are old. But here I see that when they come before the Lord or before these shrines, they put ages and youth and everything aside and they really worship. And this is what I wish that we could take it back to Ghana so that we copy what is being done here. Maybe
Mówię, że tak, co chciałaby wprowadzić tutaj w Ganie, co się nauczyła w Polsce, to w sposób, w jaki ludzie oddają cześć, uwielbiają Boga poprzez pozycję klęczącą, w jaki sposób wchodzi się do kościoła, atmosfera taka ciszy, modlitwy. A sposób szczególnie była na Jasnej Górze, czy jak w Łagiewnikach, gdzie ludzie na klęcząco chodzą wokół obrazu. A w Ganie tak można było powiedzieć, że powiedziała, jestem już starszą osobą, to nie będę chodziła na kolanach, a jednak zauważyła, że tutaj starsi i młodsi chodzili cały czas, oddawali cześć i to jest piękne, że w ten sposób ludzie oddają cześć Bogu, uwielbiają Boga i myślę, że ona też będzie można to wprowadzić, przynajmniej ona w swoim życiu, jak wróci do Ghany.
Pogląd ten wydają się potwierdzać słowa księdza Piotra, który niejako przesiąkł już Afryką na tyle, że jest w stanie oceniać obiektywnie.
Na pewno mają szok kulturowy, tak jak my mamy szok kulturowy, jak tam jedziemy, jedziemy z jednej strony, a z drugiej strony na pewno jest, no to jest to inny świat. Jest jednak inny świat i, i, i myślę, tak jak nas Afryka zmienia, jak się mówi, to myślę, że ich też sporo zmienia i zmieni. A, a już tak na, na, na gorąco dzisiaj z nimi rozmawiałem przy obiedzie, to mówili, no, że są za, za, zaszokowani y, y, pobożnością Polaków. A, a widzą to z punktu widzenia, może nie widzieli takiej z punktu widzenia zwykłej parafii gdzieś tam w niedzielę, ale głównie patrzą przez pryzmat Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, gdzie jednak są w czasie wakacji tłumy ludzi odwiedzających, pielgrzymów. I też byli w Częstochowie i tam byli właśnie bardzo, bardzo uderzeni, że tyle mszy, tyle ludzi, tyle nabożeństw, modlitw.
w, w tym sanktuarium.
Nietypowe odwiedziny były również okazją do skonfrontowania wiedzy uczniów z rzeczywistością. Nic tak bowiem nie kształci światopoglądu, jak bezpośrednia styczność z innymi kulturami. Rzecz jasna, ćwiczenia kompetencji językowych są w tym przypadku również nie do przecenienia.
From Ghana to Poland.
Mm. Hmm?
Yeah.
Two, two times, ten hours.
From Accra to Amsterdam, how many
Total from Accra
Yeah.
hours?
is uh-huh, to Amsterdam
Six hours.
Six hours.
six hours from
From Amsterdam to Warsaw,
One hour.
one hour, one hour.
one hour.
So let's say eight hours.
No, about ten. Yeah.
Yeah, eight hours.
But within these eight hours, we have to stay at a place, like uh, stay in the airport at Warsaw for eleven good hours before we were brought to Krakow.
Yeah.
Mm.
Mm.
Wieloletnie afrykańskie doświadczenia księdza Piotra pozwalają mu z pewnością spoglądać na naszą polską rzeczywistość z nieco innej perspektywy.
No, bardzo dużo się zmienia, szczególnie widzę dużo nowych domów, dużo nowych dróg, nowe samochody, nowe sklepy, a ludzie i tak narzekają.
Mhm. A to chyba odwrotnie niż w Afryce, gdzie każdy jakby nowa namiastka czegoś nowego jest jakby cieszy i chyba jest jakby...
Myślę, że tak, myślę, że tak. Znaczy, co, co, co zauważyłem, co mnie teraz razi troszeczkę po ośmiu latach w Afryce, to to, że y, tam ludzie no, chyba mniej narzekają, tak mi się wydaje, że, że jakoś tacy są bardziej otwarci do życia i potrafią się cieszyć małymi rzeczami.
Zmiany w Polsce obserwowane przez księdza Piotra to jedna strona medalu. Wiele również dzieje się u samego zainteresowanego, który obecnie realizuje się już na nieco innej płaszczyźnie.
Tak, byłem dyrektorem szkoły przez siedem lat zawodowo-technicznej. To była szkoła, która kształciła trzystu pięćdziesięciu uczniów w pięciu kierunkach. I to było w środkowej Ganie. A teraz jestem tak zwanym delegatem do spraw duszpasterstwa i wychowania młodzieży w naszej inspektorii angielskojęzycznej, która obejmuje cztery kraje i to jest Ghana, Nigeria, Sierra Leone i Liberia.
Mhm. Czyli więcej pracy, czy bardziej globalnie?
Inna praca. Powiedziałbym, powiedział, znaczy jak ktoś chce, to, to tak jak wszędzie jest, jak ktoś chce, to pracuje, jak ktoś nie, to się obija, ale y, tam jest, jest to inna praca, która mnie osobiście bardziej odpowiada, dlatego to jest praca mniej formalna. Szkoła, struktury, y, duże zmiany, też było dużo reform teraz, nowy rząd, to nowe zmiany w, w edukacji w Ganie, a tam rząd się zmienia to cztery lata, są wybory.
Mhm.
Y, jednak, jednak już mnie troszeczkę zmęczyły. I dlatego, dlatego teraz cieszę się, że mogę na innej płaszczyźnie rozmawiać z uczniami, z animatorami, prowadzić różne kursy, szkolenia, formacje, animacje, też pisać programy różne dla nich i projekty różne międzynarodowe i to, to, to mnie bardziej cieszy.
Wiele osób, które odwiedziło kiedykolwiek Afrykę, mówi, że Czarny Ląd zmienia ludzi. Nawet do tego stopnia, że pragną tam zostać na zawsze. Czy tak samo jest z księdzem Piotrem?
Do Polski.
Myślę, że tak i tak już po tutaj wycinek, no właśnie taki wycinek, nie wiem czy to wszyscy mogą oglądać, ale myślę już po dwóch miesiącach pobytu już bym wrócił do, do Ghany, więc <laughs> chyba tam jest mój dom.
Mhm.
Księdzu Piotru Wojnarowskiemu rzecz jasna życzymy wszelkiej pomyślności w realizowanych przez niego przedsięwzięciach dla dobra Afrykańczyków, którzy ubogacają siebie nawzajem oraz nas, Europejczyków, swoim pozytywnym i barwnym stosunkiem do życia i religii.